Witajcie w kolejnym odcinku. W tym odcinku otworzymy sobie, czekajcie, zobaczę ile skrzynek. 15 skrzynek, jedną dużą, jedną mega i dobijemy 10 tysięcy pucharków. Weźmiemy sobie oczywiście to do Nity to było? Tak, do Nity. No i 9 do Nity. A więc ja te Mortis będzie... Mortisem dobiję moim ulubionym zadymiarzem te 10 tysięcy pucharków, a więc Mortis czyń honory. Pierwszy meczek sobie tak zagram dla siebie, a drugi już będzie na filmiku. Dobra, zagrałem jeden meczek. Dałem sobie solo, bo niechcący dałem sobie duo i zagrałem na duo. No niechcący, naprawdę. Chciałam solo grać te meczyki. Tutaj lepiej się nie zbliżam, bo Mortisem... O, właśnie o to mówiłem, że to ktoś może być. Troszkę taka Penny. Uff, już myślałam, że jej nie ucieknę. W ogóle jak ja się tak, wiecie, jak ktoś mnie atakuje, to rzadko mówię, bo wiecie, to takie trochę stresujące. Jak ktoś cię pokonać. Ej, czemu ona nie rozwala tej skrzynki? Jak ona zdobyła Power Cubes w ogóle? Nie. Czemu? A, 0. Dobrze, dobrze, jest. Brakuje mi 11 pucharków, więc jeden raz pierwsze miejsce, ale może to mi się uda, może nie. I jeden raz chyba szóste, coś takiego. Mortisem mam 17 rangę, jak dobrze pamiętam. No, rozbij mi to, Frank, jeszcze. Ha, dziękuję bardzo. Ha, ale to było dobre. Pokonałem dwóch tych zadymiarzy. O nie. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, nie, o nie. O nie. O nie. To będzie jeden pucharek. No, jeden pucharek jest, chyba. Myślę, że będzie. Myślę, mam taką nadzieję bardzo. 0. No nie. Może sobie zdobędę, a później dopiero będziemy ten finałowy mecz grać. Dobra, brakuje nam 7 pucharków, więc zaczynajmy. Myślę, więc muszę mieć drugie miejsce, wtedy dostanę 8, albo pierwsze, wtedy dostanę 10. Ale wątpię, bo Mortis, no, bądźmy szczerzy, nie jest dobry na tą mapę wcale.
O, pokonał go, czy nie? Muszę go pokonać. Uff, udało się. Się bałem, że nie pokona, bo... Czekajcie. On tu rzucał chyba. Czy ktoś tu jest? Nie, on tu rzucał. O nie, nie, nie. Dobra. Teraz na te trzy skrzynki. O nie. To jest kolejny Mortis. Witaj. Penny, nie. Tu Colt jest na dobrym mapy na tą. Naprawdę. Czemu? Dlaczego? Dobra, ja uciekam. Nie będę się z tym miśkiem bawił. Dobra, zgubił mnie z pola widzenia. Jeszcze mnie widzi. Ja myślałam, że jak nie widzę jak on na ekranie, on też mnie nie widzi, no to już nie może za mną gonić. No to jakoś działa dziwnie. Pewnie... No to jak? Tak nie można przecież. Dobra, nie będę się z nim bawił. Ej, czemu? Co mi się stanęło? Nie, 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 nie. Dobra. No i ta Nita, co mi dała miśka, to już jej nie ma. Dobra. Pokonaj go, Mortis. No i o drugie miejsce. Dobra. Tu się, niech się biją. Się biją, niech się biją, a ja się tu będę chował. Bo za bardzo z nimi nie mam szans. Chcę mieć drugie miejsce. I tyle mogę powiedzieć. Dalej 4 graczy jest. Serio. Będę musiał stąd wychodzić. No nie, zaraz będę musiał stąd wychodzić. Bo o, właśnie strefa się do mnie zbliża. O, Darrell tu idzie. Trzecie miejsce, znaczy trzech zadymiarzy to... O nie, tylko nie teraz. No nie. A może dostanę 7? Chyba nie. 6, jeden pucharek. Ej, patrzcie, jaka to fajna liczba teraz jest. 9, 9, 9. Fajna liczba, co nie? Dobra. Widzimy się na wielkim starciu, albo jak zdobędę jeden pucharek. Dobra, i mam trzecie miejsce i mam gwarantowane trzecie miejsce. I już wtedy będę miał 10 tysięcy. No i przegram. No i przegram. Tak, z bólem. Ja bym miał szansę. No i na hita mnie pokonał. Ja 0 power cubesów chyba miałem. I 8, dodać 8 pucharków. I już mamy. Oto 10 003.
I mamy... Oj, jakie zamknął oczy. I mamy megaboxa. Otwieramy sobie skrzynki. Może wleci Star Power. Chciałbym też nową postać. Legendę. Z tego megaboxa by pasowało trochę. Mortis, czyń honory i otwieraj ze mną te skrzynki. Chociaż ty nie możesz nawet, ale stój tu cały czas i nigdzie nie odchodź. Bo cię wydropiłem z małej skrzynki. Od 1200 bodajże zaczynałem otwierać te... Zacząłem robić tą serię z otwierania skrzynek. O nie, o nie, o nie. Coraz mniej skrzynek, a nie ma żadnego Star Powera. Chciałbym Star Power mieć. Żeby mi wydropił do Shelly, żebym miał tą Power Play, chyba to się nazywa. Igrzyska mocy. O nie, tu może będzie Star Power. Nie, 5 gemów. W tej skrzynce to jest ostatnia z Alei Pucharów. Później będzie co? 1000? To trochę dużo. No, <laughs> trochę tak. O nie, o nie. Jak z tego nic nie wyleci, to będę smutny. Uwaga. Jak będzie 6 kart, to będzie albo Star Power, albo postać, więc 5 kart. Niech to. Niestety. A ile mam w ogóle szans? Szans? Nie znałem się nigdy na tych szansach. Mityczny zadymiarz, legendarny zadymiarz. Trochę chyba dużo, chyba, nie wiem. A gwiezdna moc, gwiezdna moc. No to jeszcze może zagram sobie w walkę z bossem, żeby trochę skrzynek sobie zrobić. Dobra, jestem. O, właśnie polecam wam Bulla na walkę z bossem. Zawsze brałam Pam albo 8-bita, albo Colta, ale Bull jest dobry na to. No, ale pewnie się nie uda. No, tak jak mówiłem, nic, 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 nic. Szkoda. Ale mógłbym jeszcze, nie wiem, spróbować? Zagrać? No dobra, ostatni raz spróbuję.
No szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że wygram. Teraz jest ekstremalny 2. Wow. Nigdy nawet nie przeszłem mistrzowskiego, a co dopiero ekstremalny. No, nic nie ma niestety. A więc subskrybujcie ten kanał i dawajcie łapki w górę. Takie pięści w górę jak ból, tylko takie jak robi kruk. Jak już zawsze się tak żegnaliśmy, to pożegnajmy się też przy ostatnim odcinku. Co ja mówię? Zostało nam 6 postaci do odblokowania. Pożegnajmy się w odcinku, gdzie wbiliśmy 10 tysięcy pucharków.